Jest? Jest. Środek jest? Jest. I lewa strona. Kochani, nazywamy się Bez Uziemienia. Przyjechaliśmy z Częstochowy i z okolic. Kochani, niezmiernie się cieszymy, że możemy być na tak wyjątkowym wydarzeniu, w tak wspaniałym miejscu. Gratulujemy naprawdę organizacji. Na długo w naszej pamięci ten nasz występ pozostanie na pewno. I kochani, dziś zaprezentujemy wam nasz autorski numer pod tytułem Graj, grajku, graj dla wszystkich grajków, żeby wiedzieli, że tutaj grają bardzo głośno, ale tam na górze będą grali jeszcze głośniej i lecimy! Jedno jest niebo, jeden jest Bóg, jedna jest ziemia, jeden jest blues. Jedno jest niebo, jeden jest Bóg, jeden jest raj, graj, grajku, graj. Jedna jest miłość, jeden jest brzeg, chcę tam dopłynąć, więc prowadź mnie. Jedna jest miłość, jeden jest brzeg, jeden jest raj, graj, grajku, graj. Jedno jest niebo, jeden jest Bóg, jedna jest ziemia, jeden jest blues. Jedno jest niebo, jeden jest Bóg, jeden jest raj, graj, grajku, graj. Jedna jest miłość, jeden jest brzeg, chcę tam dopłynąć, więc prowadź mnie. Jedna jest miłość, jeden jest brzeg, jeden jest raj, graj, grajku, graj. I razem ręce! Graj, grajku, graj, gdy Koło brzmi, graj, grajku, graj, gdy chude dni, a kiedy przyjdzie na ciebie czas, pójdziesz do raju i będziesz grał. Graj, grajku, graj, gdy w koło brzmi, graj, grajku, graj, gdy chude dni, a kiedy przyjdzie na ciebie czas, pójdziesz do raju i będziesz grał. Juka! I dziękujemy Państwu bardzo. Jesteście super. Kochani, zagrał dla Was Piotrek, Robert. Jak widzieliście, Władziu naprawdę zagrał z kopyta <laughs> na kachonie i śpiewała dla Was Justyna. Dziękujemy zespół Bez Uziemienia. Bawcie się dobrze. Gniazdów, jesteście super. Pozdrawiamy, cześć, pa. I tak na koniec serdecznie pozdrawiam zdrową Częstochowę, bo znam. <laughs> Obiecałam, że pozdrowię, więc machamy i dziękujemy bardzo raz jeszcze.